Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Goldstriker i dzisiaj mam dla was Team Deathmatch na mapie Strike Zone, także jest to mała mapa, czyli szybka mapa, czyli coś, co bardzo lubię, takie szybkie gameplaye, dużo wrogów z każdej strony nadchodzi, no czasami można dużo deathsów, dużo śmierci zaliczyć, także to na to trzeba bardzo uważać, ale ogólnie lubię przynajmniej to, że jest coś tutaj można zawsze zrobić, zawsze kogoś zabić i dużo zabić, także jest to dzisiaj drugi właściwie odcinek najlepszej klasy w grze, także jest to drugi odcinek. W pierwszym odcinku prezentowałem A K, w tym odcinku prezentuję wam e, Remingtona, czyli Remington, oczywiście zostawiam go w deskrypcji poniżej, całe wszystkie perki i tutaj zresztą macie tutaj na screenie, także Remington z trzema attachmentami, czyli będę używał perka, który mi pozwala e, nosić trzy dodatki na jednej broni, także jest to coś ciekawego.
Team deathmatch. Time to work, soldiers. We're in the lead.
Także mogę mieć trzy dodatki na jednej broni, co jest bardzo fajne. Dobra, Remington, jak zresztą widzicie, pierwszy kill, bardzo ładnie. Jest bardzo precyzyjną bronią, dlatego ta klasa ogólnie jest tak zrobiona, żebyście łatwo mogli z daleka zabijać wrogów bardzo szybko. Także pomyślałem sobie, że ta klasa się wam bardzo przyda właśnie. Coś z rodzaju, że szybko się zabija z każdej odległości. O, tutaj mi ukradł killa akurat. Jedyny tak naprawdę negatyw tej broni. O, ale mi z noża pojechał. <laughs> Miałem go właśnie z noża też tam pojechać. Ale się spóźniłem chyba ułamek sekundy, ale oddałem mu. Miałem paybacka, czyli się mu odpłaciłem, inaczej mówiąc. Dobra, dobra, dobra. Czy będziesz tutaj za ścianką? Nie, nie będzie za ścianką. Nie, będzie za ścianą, będziesz za ścianą, o kurde. I drugi nie, nie mam amunicji, ale pięknie, za to przynajmniej mam tutaj killa. Dobra, dobra, gramy dalej. Chyba mi przyjdą stąd. Z tej strony. Widzę kropeczki małe. Małe kropeczki na... Pięknie! O, i dodatkowe punkty dziewięćset pięćdziesiąt, no nie wiem za co. Dostałem squad point. O, fajnie. trzydzieści pięć chyba killi tam było po szybkim przeładowywaniu, nie wiem, coś... O, ale piękny nóż. Marmolada zrobiona? Druga marmolada, ale pięknie. Dobra, i mamy... Dostaliśmy walizeczkę, czyli trzeba wykonać zadanie, żeby dostać nagrodę.
Ballistic vest ready to be equipped.
A kuku. Nie, ty kampiący nubie jeden. Dobra, a propos killstreaków, oczywiście używam, nie używam dzisiaj e, normalnych killstreaków, tylko używam defensywnych, czyli różnica między...
Friendly SATCOM active.
O nie! Różnica między normalnymi killstreakami a defensywnymi e, to jest to, że tutaj nie muszę mieć jakiejś wymaganej ilości zabić bez umierania, czyli mogę mieć e, z supportowymi, czyli jeżeli dostaję pomocne killstreaki, czyli te, których teraz używam, nie trzeba mieć ilość e, kilku killi bez, bez umierania.
Friendly SATCOM active. We're winning this fight. SATCOM uplink enabled.
Po prostu trzeba osiągnąć wymaganą ilość killi i można mieć przy tym ile się tylko devsów chce. O nie, ty mi uciekniesz. No ogólnie strasznie negatywne w tej broni jest to, że jest bardzo mały magazynek, czyli tylko dwadzieścia cztery naboje, tak naprawdę. I to jest naprawdę, naprawdę zrąbane w tej broni, dlatego nieraz można sobie attachment inny jeszcze wziąć, taki, który nam e, perk, e, znaczy attachment w sumie, e, który przez ścianę nie, nie uda się. Nie, nie mam. Ale nóż. O, i akurat Remingtona na Remingtona sobie wymieniłem, ale super.
Enemy SATCOM spotted.
Nie! Jezus Maria! Zabrakło mi nabój, jak zresztą widzicie, ten negatyw ma jedną, pełni jakąś funkcję, także ciężko się gra z takim magazynkiem małym.
SATCOM uplink enabled.
Double, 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 piękny double. I teraz dostałem coś bardzo fajnego, bo widzę teraz przez ściany, gdzie są wrogowie.
Oracle ready for activation. Friendly Oracle online.
Od czasu do czasu mi pika taki radar, który pokazuje mi wrogów za ścianą. O, o. Czy teraz mi pokaże? Może tutaj gdzieś przez ścianę zobaczę.
SATCOM uplink enabled.
O, jest, tam, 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 tam. Czyli idziemy za... Pięknie. I od razu muszę przeładować tą broń. No niestety, tak się zdarza. Ale sami, sami zresztą widzicie, że ta klasa ogólnie spełnia wymagania wszelkie i jest bardzo, bardzo mocna. O, sami zresztą widzieliście, jaki piękny double kill na killcamie, naprawdę precyzyjna broń.
Mission accomplished. A good day's work.
Spróbujcie sobie właśnie z trzema attachmentami, czyli macie wtedy tłumik, grip i red dot, czyli fajny celownik, bo ja nie lubię na tym oryginalnego celownika, nie lubię na tej broni. Także spróbujcie, przetestujcie sobie tą klasę, na pewno pozwoli wam szybciej wbijać expa i łatwiej zabijać wrogów. Także jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka na wideo, subskrybujcie kanał. Ja was widzę w następnym filmiku. Mam nadzieję, że drugi odcinek się wam podobał i nie mogę się doczekać trzeciego. Trzymajcie się, na razie.